Nie zrobił, ale położył teoretycznie.
Karmelowy.
No szesnaście punktów.
szesnaście
Ja, ja, ja akurat poprawiałem jego test, no to byłem załamany.
Ale jak w Zabrzu na pierwszym miejscu, to wszystko.
Ale proszę tak nie mówić.
Drodzy uczniowie, dziękuję Wam za wspaniałą rywalizację i gratuluję profesjonalnych prac turniejowych.
I pierwsze miejsce zapraszamy Wojciecha Bednarskiego. Jest opiekun pan Tadeusz Kwapisz.
Spodziewałem się, że będę na podium, ale nie, że aż tak, że na pierwszym miejscu. Pomóc dał mi brygadzista z mojej piekarni, ale parę elementów dodałem sam i wyszedł mi dobry chleb.
Szanowni Państwo, pierwsze miejsce zapraszamy na środek Agnieszkę Widerę.
Zrobiłam boisko y, razem z bramkami, piłką z czekolady, y, bankietówki, które mieliśmy wykonać. Zrobiłam na temat Euro dwa tysiące dwanaście y, z flagą biało-czerwoną w kształcie piłki i coś, co miało przypominać oświetlenie.